Halo? No właśnie podjechałam do pracy. Otwieramy za 30 minut, a pod drzwiami jest już 50 matek z dziećmi. Gdzie? Jeszcze nie będę wysiadać, kitram się, ale już z daleka widzę. Kaszel, katar i wymioty chyba. Nie, to kaszel duszący. No, o Jezu. O, jednak wymioty. Paw poszedł. Powiem ci, że jak pod Monopolowym w sobotę o 5 rano. Owsiki też widzę. No bo się drapie. Nie powiem gdzie. Matki jak matki, wzrok rozbiegany, jakby Lidlomiksy rzucili w promocji. Powiem ci, że takiej desperacji wokół to nie widziałam nawet w Wilanowie, jak ogłosili, że Dino będzie. Halo, my już tu czekamy! Kurde, zczaiły mnie. Wszystko dobrze? Drzwi mi się zacięły. Blokada minie za 20 minut. Technologia. Ojoj, dziewczyny, pani się zatrzasnęła, trzeba wyważyć. Nie, nie trzeba wyważać. Cegłówką rzucaj. Nie trzeba. A co tam szyba zbita? Mój Józek jest mechanikiem, to pani wymieni. Jest, dziewczyny!